Hejka, witajcie, tutaj sendix pro, pamiętacie mnie chyba z Hero Zero, ja już tego niestety nie nagrywam, ale mam dla was nową gierkę, nie nagrywałem, bo sobie szukałem gierek, znaczy nie, że każdego dnia, ale szukałem tam ze cztery pięć razy w tygodniu i w końcu się pytałem kolegów jeden i jeden taki mój kolega mi doradził. To jest, nie wiem, czy wam się spodoba ta gierka, to jest Minecraft, oczywiście nieprawdziwe, ale bardzo podobny, tutaj to jest Minecraft. Teraz wam to pokażę. I tutaj się mam taki tutaj pokój, tutaj takie coś, ja tutaj mam tylko to, tutaj tak pokażę. Tutaj mam tak. Oczywiście ja teraz nie będzie odcineczka, ja wam tylko to teraz chciałem powiedzieć, chciałem was poinformować o tym, że za dwie godziny, czyli o dwudziestej drugiej będzie gameplay do pierwszej rano, oczywiście w tym koncie, więc teraz wam tylko chciałem pokazać, jak to tutaj jest i poinformować. Oczywiście te odcinki będą dużo dłuższe niż Hero Zero i to nie będzie tak jak w Hero Zero, że jednego dnia o czternastej czy tam o dwunastej coś wrzucałem, tylko to będzie tak, nie pamiętam czy to o czternastej, nie, od czternastej do szesnastej, tak, tak, to jakoś było, nie pamiętam dobrze już. I teraz będzie tak, że co tydzień w każdą niedzielę będziemy robić gameplay albo od dwudziestej drugiej do pierwszej, albo od dwudziestej trzeciej do pierwszej, albo jakieś, albo od dwudziestej do na przykład dwudziestej trzeciej, albo do północy. Nie wiem, jakie to będą gameplaye. Dzisiaj zrobimy od dwudziestej drugiej do pierwszej, więc ja chciałem tylko poinformować. No i to będzie na tyle, bo tutaj takie coś zrobiłem, fajne. Piszcie w komentarzach, czy się wam wszystko podoba. I czekajcie do dwudziestej drugiej, jak chcecie oczywiście. I zrobimy sobie odcineczek gameplay trzy godzinki. Fona się ładuje, mam trzydzieści cztery procent, za dwie godziny będzie stuwa. trzy godziny nie padnie, a jak będzie miał dziesięć, to i sobie podładuje. I to będzie na tyle i czekajcie, jak chcecie oczywiście. Do dwudziestej drugiej, tutaj jeszcze mam balkon. Cholera, pada deszcz, nie lubię jak pada. No i to będzie na tyle, no i... No cześć, no tyle tylko chciałem powiedzieć, no i czekajcie do dwudziestej drugiej, no i co, no siemka.